News to jest podstawowy zarobek i, i sposób działania. I jak się spytałem ich, jaki procent produkcja politycznych news w Reuters Thomson w budżecie e, e, figuruje, jak myślicie? Ile procent? Trzy. Trzy procent. Tego się nie widzi, bo jak kupujesz pakiet Reuters Thomson, to oni sprzedają trzydzieści procent w tym pakiecie jest polityczne e, news, później są finansowe i później sport entertainment, prawda? Ale y, czy, czy tego się nie widzi? Ale w sytuacji, w której trzy procent tylko budżetu jest na produkcję politycznych news, największych naszej agencji do, do tworzenia tych news, to oczywiście priorytety się zupełnie zmieniają. I jak się spyta, a co, a, a co, co największy procent? Business news. Ja nie mogę sobie zrozumieć, bo ja jestem, prawda, nie medioznawcą, tylko politykologiem, jak można robić business news, na przykład risk analysis, bez zrozumienia politycznych aspektów tego. Ale takie, takie są rzeczywistości finansowe. Większość gazet na, na świecie jakościowych upada. To, nawet New York Times, który pani w swoim artykule jako przykład dobrego dziennikarstwa, faktycznie praktycznie zbankrutowany. Mój znajomy, który był dyrektorem generalnym B B C, teraz został dyrektorem generalnym New York Timesa, mi opowiadał, w jakiej opłakanej sytuacji finansowej jest New York Times. Jak pan mi porozmawia z Los Angeles Times, praktycznie nie istnieje, jest zupełnym bankrutem. Financial Times, jedna z najlepszych gazet, prawda, europejskich, jest, jest na granicy bankructwa. Właśnie teraz niedawno zamknęli swoją branżę niemiecką, prawda? I, i to jeśli chodzi o sytuację finansową tych gazet. I oczywiście wszędzie obcinają na korespondentów zagranicznych, wszędzie następuje tabloizacja. Już nie mówię o londyńskim Timesie, który jest zupełnie tabloidem takich dla elit politycznych, który był jedną z najlepszych gazet, prawda, brytyjskich. I czyli ten proces następuje wszędzie. Jeszcze rok temu sobie żartowałem, że Gazeta Wyborcza jest jedyną w Europie gazetą jakościową, która jeszcze zarabia pieniądze, ale już się w tym roku dowiedziałem, że to historia. To samo jeśli chodzi o telewizję polską. Jak patrzycie na stopień oglądalności w Polsce, to się w ogóle w głowie nie mieści, jaki jest wysoki, prawda? W, w Rumunii ogląda telewizję publiczną siedem procent.
siedem procent. To sobie potraficie wyobrazić, co inne produkują, prawda, jeśli, jaką jakość produkują dzienników telewizyjnych czy coś. B B C, która rzeczywiście, moim z-, jeden z podstawowych problemów, jaki wynika w naszych rozumowaniach, jest taki, że zawsze się porównujemy do najlepszymi. Ale to nie jest porównywanie, prawda, do najlepszych. To jest trochę porównywanie polskiej telewizji z B B C, jak porównywanie, e, kamienia z, z małpą, prawda, a nie pomarańczy z jabłkami. No. I, ale nawet, nawet ta, prawda, telewiz-, telewizja B B C, jak czytacie dzisiaj, e, całą historię, e, e, skandalu z tym Savilsem, i nie tylko to, że był ten skandal, że, że, że później najbardziej prestiżowa, e, e, program, e, Newsnight praktycznie zablokował zakulisowo reportaż, żeby odkryć te wszystkie machinacje, które się tam stały. To, to nawet te, te, te nasze najlepsze przykłady, bo rzeczywiście B B C pod wieloma względami jest wyjątkiem, nie do naśladowania, chociaż wszyscy próbowali, a nikomu się to nie udało w świecie, to nawet to B B C jest, e, e, jest dzisiaj pod ogromną presją. Teraz John Lloyd, e, napisał taką ciekawą analizę tego, co się stało. Zobaczcie, Reuters Institute for the Study of Journalism. Właśnie na internecie zobaczycie, akurat wyszła jego nowa, krótka, bardzo szybka publikacja na temat B B C. To wam się oczy będą otwierały. Czyli zejdźmy na ziemię. Taka jest rzeczywistość, prawda? Taka jest rzeczywistość. Ta rzeczywistość, e, oczywiście nie jest tylko w dziennikarstwie, ta rzeczywistość jest w polityce i w kulturze politycznej wszędzie i w sferach biznesu. E, ten model, e, jak zejdźmy z tego B B C i pójdźmy do Westminsteru, ten model parlamentarnej demokracji, oni wiecie, jaki był, prawda, skandal z, z, z wypłacaniem sobie, e, przez, przez lordów i przez, przez, e, członków parlamentu różnych takich, e, do kieszeni rzeczy. A, po, a stosunki biznesu, e, biznesu z, z, z mediami, Leveson Inquiry i Cameron w parlamencie powiedział, w ostatnim roku spotkałem się trzydzieści sześć razy z członkami grupy Murdocha, włączywszy kolację, e, kolację na gwiazd-, gwiazdkową, ale oczywiście nie powiedziałem w tej rozmowie niczego, co by było niezgodne z literą i z duchem prawa. Koniec dyskusji. Jakby u nas premier coś takiego powiedział, że się spotkał, prawda, trzydzieści sześć razy na różnych imprezach z Kulczykiem <laughs> czy z Guzowatym i że oczywiście nic nie powiedział nieprawidłowego, to by go wyśmiali. Tylko sobie każde te, każde te rzeczy Się odbywają tylko w zupełnie innych manifestacjach kulturowo-politycznych. To znaczy nie każdy prowadzi media tak jak Berlusconi. To się odbywa w inny sposób. Ale faktem jest, że Berlusconi sprzedaje wszystkich piłkarzy z A C Milan, dlatego że jego nawet imperium MediaMed się wali dzisiaj, prawda? Dlaczego się wali? Dlatego, dlatego się New York Times wali, dlatego się wali El País i dlatego się wali Gazeta Wyborcza, że, że biznes tego typu musi się wymyślić na nowo w sytuacji, kiedy jest fragmentaryzacja, prawda, podaży medialnej, kiedy, kiedy coraz technologia z biznesem się zupełnie w inny sposób wiąże i, i, i to, co pan przed chwilą mówił, nikt nie wie, jak to zrobić, bo jedne gazety eksperymentują, żeby sprzedawać swoje wydania internetowe, inne dają za darmo i żaden z nich jeszcze złotej, złotego środka nie wymyślił. Dlaczego o tym mówię? Dlatego mówię o tym nie, żebyśmy się poczuli lepiej, że to my nie jesteśmy taką prowincją, prawda? I że to mamy polską dumę i że nie ma co się tak strasznie bić w pierś, bo inni są jeszcze gorsi. Mówię tylko dlatego, że, że trzeba e, po prostu, tak jak, prawda, w kościele, grzech traktować jako rzecz ludzką i, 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 i trzeba znaleźć, wymyśleć sposób komunikowania się medialnego w inny sposób, w zależności od tej rzeczywistości, która nas otacza. Bo taka rzeczywistość jest. I, i to się zdarzyło nie, wiele lat w historii. Od czasów Gutenberga komunikujemy się zupełnie inaczej niż dzisiaj. Ja już nie mówię o, o, o czasach, kiedy spisywano Ewangelię, prawda? Kiedy nawet nie było papieru. I, i, i jakoś komunikacja nie zniknęła. Zmieniła formy, zmieniła natury. I my musimy w tej naszej rzeczywistości polskiej z jednej strony zrozumieć, że są pewne trendy generalne, ale z drugiej postarać się pracować nad tymi elementami styku mediów z polityką i biznesem. I tutaj się bardzo dużo da zrobić. Bo tu moim zdaniem powstaje w naszym, w naszym regionie zjawisko bardzo takie niepokojące, kiedy różnica pomiędzy P R, pomiędzy biznesem, polityką i mediami się zupełnie zaciera. I, i, i to nie jest tylko i, i w ogóle kwestia obiektywizmu idzie zupełnie z dymem. U nas oczywiście jeszcze nie jest tak, że, że gazety piszą artykuły zamówienie przez firmy i nawet nie podają źródła. Jak jest w Bułgarii czy w Rumunii, to jest normalna rzecz. W Bułgarii, w Rumunii to każdy, mogę wam powiedzieć, ile to kosztuje w jakiej gazecie. No.
Nie? A nie jest jeszcze tak, jak się robi na Ukrainie czy w Rosji, gdzie kompromat jest zupełnie normalną rzeczą, to znaczy, żeby skompromitować przeciwnika gospodarczego czy politycznego. U nas jeszcze parę mechanizmów działa, które powstrzymuje ten, ten, tą taką zupełną patologię. Ale media są odbiciem systemu politycznego i kultury politycznej i biznesowej w danym kraju i nie można zupełnie ich w izolacji tutaj rozpatrywać. To, co wy żeście dzisiaj napisali słusznie na temat mediów, to moje największe zastrzeżenie jest takie, że tam nie ma uwarunkowań polityczno-gospodarczych. I że oczywiście to nie jest tak, że, że wszyscy dziennikarze są tylko, nazwijmy to, <laughs> wyrastają z tych warunkowań, jak mówił Marx, prawda? Ale z drugiej strony oderwać ich od warunkowań polityczno-gospodarczych nie sposób. Po prostu nie sposób, oni funkcjonują w tym społeczeństwie i, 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 i czasami i, i to nie jest jedna jednostka postępuje lepiej niż inna, ale na końcu dnia to jest pewien trend, w którym oni się muszą odnaleźć jako zawód, bo my nie dyskutujemy o panu X, czy on postępuje honorowo czy chamsko, profesjonalnie czy po prostu kłamliwie, tylko dyskutujemy o zawodzie dziennikarza. O zawodzie dziennikarza, o, o tych ludziach, którzy dostają jakieś szkolenie, którzy pracują za taką, a nie inną pensję, którzy mają takie możliwości rozwoju, a nie inne i takie możliwości obrony z tego, co robią, a nie inne. Bo przecież w dziennikarstwie śledczym to nie chodzi tylko o to, czy ktoś ma pieniądze, żeby zapłacić za szkolenie dziennikarza śledczego i żeby mu dać zadanie. W dziennikarstwie śledczym największe pieniądze to są w, w sądach. Bo, bo każdy dziennikarz, który odkryje jakieś łapówy, to jest od razu pozywany do sądu. Jeżeli gazeta czy, czy radio nie ma pieniędzy żeby, na, na prawników, żeby, żeby do tego bronić i jeżeli system prawny nie działa, to zapomnij sobie o dziennikarstwie śledczym. E? To musisz być rzeczywiście bohaterem narodowym, żeby być dziennikarzem śledczym w takim systemie. Czyli od, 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 nie można tego oderwać ani w kwestii finansowych, ani kwestii instytucjonalnych danego państwa. I ta nasza dyskusja na temat stanu dziennikarstwa by byłaby dużo bogatsza, gdybyśmy właśnie ją podwiązali pod trendy glo- globalne, ale też pod inne czynniki, które dziennikarzom pozwalają funkcjonować zgodnie z oczekiwaniami albo nie, prawda? Ja wiem, że to komplikuje i że to wszystko, ale niestety inaczej to będziemy, w, prawda, tylko w naszym gronie rozmawiać i mówić, okej, Iksiński to jest świnia, sprzedaje się tym, tym ludziom z pieniędzmi albo politykom, a ten, a ten Y jest, prawda, honorowy, pisze co myśli, bez pracy, na blogu, nikt go nie czyta, ale przynajmniej honorowy.
Za długo mówiłem, przepraszam, ale kontekst chciałem tego, co czytałem pani Wilke przytoczyć.
Ja bardzo dziękuję. To chciałam się tylko odnieść do tego, że y, udało nam się chyba dzisiaj o, odrobinę przynajmniej wspomnieć o tych kontekstach, o których Pan mówi, to znaczy o tym ekonomicznym, o, o komercjalizacji po prostu, która absolutnie zmieniła warunki funkcjonowania dziennikarzy. Ja w samym tekście, chyba może nawet bardziej niż dzisiaj w tej naszej rozmowie, się jednak skupiałam na tym, o czym dziennikarze nie chcą rozmawiać, bo o zmienionych warunkach swojej pracy mówią. Natomiast nie chcą rozmawiać o tym, jak nie radzą sobie z odnajdowaniu się w tej zmianie. I ja myślę, że jeżeli mówimy o jakimś w ogóle ogólnym, branżowym problemie dziennikarstwa polskiego, to ono oczywiście dotyka zjawisk globalnych. I tu naprawdę niczym się nie różnimy, myślę, że tu pełna zgoda i to jest jakoś jasne. Tylko też ten argument często jest, wydaje mi się, wykorzystywany jako, jako pewien rodzaj u, usprawiedliwienia czy wyroku na to, że, że podlegamy dużym procesom i tutaj się nic absolutnie nie da zrobić. No, natomiast nie ma jakiegoś wysiłku chyba o tyle, o ile jest możliwy wspólnego właśnie w jakiejś dyskusji, chociażby tej grupy zawodowej, żeby szukać ciekawych rozwiązań. Ja wcześniej wspomniałam chyba jeszcze, zanim pan do nas dołączył, o tym przykładzie B B C, które ucierpiało w sumie potwornie w, w efekcie tego, tego kryzysu, o którym pan wspomniał, ale też ono szuka dosyć, szuka dość nowatorskich rozwiązań, chociaż technologicznych, albo pewnych szans dla siebie też. Być może jest to jakaś ucieczka do przodu, ale widać, że są bardzo różne ruchy. Poza tym, że media za granicą polega, podlegają tym samym trudnym problemom jak nasze, bo na przykład Time Incorporated, jeśli dobrze wyczytałam, to w tym tygodniu zapadła decyzja o zwolnieniu siedmiuset osób. Że w pewnym sensie te same procesy, które nas szybciej dopadły, bo mamy słabszy rynek mediowy, ekonomicznie po prostu słabszy i młodszy, wydarzają się z pewnym opóźnieniem tam. Jakby ja, ja to rozumiem. Różnicą jest również to, jak powszechna jest w Polsce tabloidyzacja wszelkich typów mediów, a jak, a jak wydaje mi się słaba, słaba próba obrony merytorycznej jakiejś wartości pracy dziennikarza, abstrahując od oczywistych okoliczności.
Dziękuję bardzo. Chciałam się zapytać jeszcze, czy nasi komentatorzy... Tak, to może bardzo krótko, bo już w zasadzie powinniśmy piętnaście minut temu <laughs> opuszczać salę, więc proszę o, o dużą dyscyplinę. Dwa głosy z sali i może komentatorzy, jeżeli by chcieli się odnieść. I niestety musimy przerwać na dzień dzisiejszy, ale na pewno będziemy jeszcze organizować tego typu wykłady. Proszę bardzo.
Ja nazywam się Waldemar Waś, jestem dziennikarzem. Przyszedłem jako osoba prywatna, ale z uwagi na to, co powiedział pan profesor, postanowiłem się wypowiedzieć. Otóż, o ile mi wiadomo, nie jest prawdą, że Gazeta Wyborcza się wali. O ile mi wiadomo, nie jest prawdą, że Gazeta Wyborcza jest pod wodą. Co innego wyniki spółki, ale to też, jak wiemy, sprawa handlowego bilansów i tak dalej, no to jest jakaś inna, inna, inna kwestia. Jeżeli chodzi o, że już jesteśmy przy, przy Gazecie Wyborczej, to i jakościowym dziennikarstwie i to, co mówił tutaj pan, że, że możliwe jest, na przykład uważam, że to chciałem przypomnieć, jeżeli chodzi o Gazetę Wyborczą, sobotnie wydanie, ja akurat nie pracuję w Gazecie Wyborczej, żeby było jasne, sobotnie wydanie Gazety Świątecznej, to jest największy tygodnik opinii w kraju i o ile wiem, szczegółów nie znam, ale jego tak zwany spadek sprzedaży został powstrzymany. Gazeta robi bardzo dużo interesujących projektów typu projekt historyczny, ale historia, Piątek Ekstra, teraz Sport Ekstra, Wysokie Obcasy Ekstra i to są bardzo dobre, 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 można powiedzieć, praktyki. To, co mi się bardzo podobało, teraz jeżeli już jestem przy głosie, choć nie zamierzałem, ale to powiem, bardzo mi się podobał bardzo pani tekst w Tygodniku Powszechnym. Natomiast nie mogę się zgodzić z, z dużą, i już nie będę tego rozwijał, tylko że nie, nie zgadzam się z, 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 z dużą liczbą rozwinięć, bo są zasadniczo nieprawdziwe. Nie, zasadniczo nieprawdziwe. Czyli dobre, dobra jest diagnoza, ale powód jest, jest, jest nie taki. Na pewno jest, nie, mamy tutaj problem z niedoszacowaniem roli internetu. Po co w ogóle są dziennikarze? Po co my jesteśmy? Dla kogo my pracujemy? Czy my w ogóle jesteśmy dla ludzi interesujący? To jest podstawowe pytanie. Kiedyś jak ja z, startowałem w tym, a jeszcze, znaczy ja pracuję w redakcji, gdzie my płacimy stażystom, nawet którzy przyjdą z ulicy za y, y, opublikowane teksty. W ogóle większość rzeczy, o których tutaj, w tych złych praktykach, to jest nieprawda. Bo tu my, w codziennym życiu to wygląda zupełnie inaczej. Teraz tak, wracając, yy, yy, czym mówiłem?
O niedoszacowaniu roli internetu chodzi.
Niedoszacowanie, przepraszam, roli internetu. To jest jakaś kwestia, że my tutaj sobie na to nie, na, na, na to pytanie tutaj nie odpowiedzieliśmy. E, ono po prostu prześ, prześliznęliśmy się, na przykład, ale pani Katarzyna Gryga odpowiedziała, że no, scrollowanie nie sprzyja jakiejś głębszej refleksji. Tu jest jakiś pies pogrzebany. My nie chcemy czytać większych tekstów, nie chcemy, nie chcemy czytać większych tekstów w gazetach. My wszyscy jesteśmy dziennikarzami dzisiaj. Skoro my wszyscy jesteśmy dziennikarzami, to w, w, w imię jakich racji mamy, jakiś, ma, mają coś, jacyś reprezentanci naszego zawodu, którzy, którzy mają pobierać za to pensję? To jest clue.
Na to pytanie y, powinniśmy sobie y, przede wszystkim odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o zagrożenie tej rekonstrukcji...
Czy ja mogę tylko poprosić o zwięzłość, bo zaraz po prostu zostaniemy wygonieni z sali, więc <laughs>
Dobrze, okej. To ja już kończę. Dziękuję.
Je- jeszcze jeden głos.
A mogę? Bo może już...
Nie, no myślę, że ważny głos, bo eksperta z, z B B C, więc <laughs> może się przyda.
Znaczy, w tej chwili Telewizja Polska, Maciej Kwiatkowski. A pani Paulina na końcu powiedziała, czy mogą, państwo może być demokratyczne bez niezależnych mediów. No, państwo, żeby funkcjonować, musi mieć terytorium, ludność, pocztę narodową i uznanie międzynarodowe. To dotyczy Białorusi, Wenezueli, Kuby.
Ja nie powiedziałam, czy państwo, powiedziałam, czy demokracja. To jest...
Czy demokracja, tak. No i właśnie chcę powiedzieć, że no państwo, to są każde państwa mogą tak funkcjonować, natomiast państwo demokratyczne no nie może funkcjonować bez niezależnych mediów. Ja nie wiem po prostu, czy jest czas już, chyba nie ma kompletnie czasu, natomiast pan tutaj, ja też sobie notowałem wszystko od początku, kompletnie nie ma czasu. Pan profesor powiedział, że media, o kształcie mediów decyduje kultura polityczna. Myślę, że coś więcej decyduje przyzwolenie, przyzwolenie społeczne, o którym w ogóle nie, w Polsce się nie mówi, bo Polacy nie są społeczeństwem obywatelskim. Tego w ogóle nie zauważamy. Ja się wychowałem na mediach, zawodowo na mediach publicznych. W tej chwili też jestem w mediach publicznych i muszę powiedzieć, że czasami przeżywam horror. A ja trochę jestem odpowiedzialny za wiadomości i muszę Państwu powiedzieć, że nasi dziennikarze po prostu przeżywali horror ze mną, ponieważ ja odkryłem, że w Polsce nikt nie szkoli dziennikarzy telewizyjnych. Nie ma takiego, no po prostu, może źle powiedziałem, dziennikarze, taki, takie warsztatowe problemy, które mają dziennikarze, którzy przychodzą z radia, T V N, prawda, no jak pisanie offa. Nie, nie chcę wchodzić, bo, bo telewizja to jest najbardziej skomplikowane medium. No po prostu ja przeżyłem horror, jak można takie rzeczy robić i, i my robiliśmy, robimy takie praktyczne szkolenia w redakcji i wiele rzeczy zniknęło. Nikt nie wiedział, jak montować materiały, news packages. To w ogóle, no horror, absolutna sieczka. I to już ostatnia rzecz, obiecuję, bo, bo po prostu jest tyle tych, tych, to jest tak skomplikowana rzecz i tak, tak obszerna, że to nie starczy nam czasu na nic. Natomiast nie zgodzę się z panią Pauliną, jeśli chodzi o polskocentryczność, że Że wydawcy są, ja tylko mogę mówić o, o wiadomościach, że wydawcy są, no po prostu mają jakiś deficyt intelektualny. Sprawa jest bardzo prosta. My mamy bardzo precyzyjne badania, jeśli chodzi o przepływy minutowe w trakcie oglądania programu. Proszę Państwa, w momencie, kiedy idzie temat zagraniczny, są masowe odpływy. Widza wiadomości, tylko chcę powiedzieć...
No to jest bardzo często powtarzany argument, tylko w mediach publicznych trudno y, używać tego argumentu.
A, nie, to, to tylko jest teoria, to co pani mówi. Otóż w polskich warunkach to, to jest bardzo poważny problem, bo telewizja polska to jest horror. Goni się na słupki z mediami komercyjnymi. To jest horror. Dlaczego się goni? No bo ludzie nie, nie wiedzą, po co jest w ogóle telewizja publiczna. Ja parę dni temu zrobiłem taki materiał do, do info, po co Brytyjczykom jest B B C. I tam między innymi w zdaniu jednym w ofie mówię, że świadomy Brytyjczyk płaci T V license bezpośrednio, żeby ominąć wszelkich pośredników, żeby mieć wpływ na to, co... na demokrację. O, już tak bardzo uproszczę. A tutaj tego nie ma. I to jest horror, absolutny horror. Kończę. Okej, dziękuję.
Dziękuję bardzo i nie wiem, czy komentatorzy bądź pani redaktor Wilk mają ochotę jeszcze na dwa słowa komentarza.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że poza zredefiniowaniem właściwie biznesu medialnego będzie potrzebne również w jakiś sposób wzbogacenie lub rozwinięcie prawa autorskiego, dlatego że w, w tym momencie, w takim stanie, w jakim ono jest, kiedy powstawało w czasach, kiedy nie było internetu i nie było innych źródeł dystrybucji, nikt nie przypuszczał, że na prawie cytatu można zbudować cały content, co więcej zbudować całe portale, a nawet zbudować cały program telewizyjny, ponieważ w dalszym ciągu nie mamy nawet e, dokładnie właściwie sprecyzowanego pojęcia press clippingu, tak, czyli przeglądu codziennego prasy w telewizji. Możemy zbudować sobie czterdzieści minut czasu antenowego, całkiem niezłej sprzedaży, opartego tylko i wyłącznie na cudzej pracy. Więc to będzie kolejny krok, ale prawdopodobnie to jest tak jak z budowaniem, to z, kupiłam to z Uniwersytetu Jagiellońskiego, tak jak z budowaniem nowych osiedli, jak się tworzą chodniki. Najpierw się tworzy chodniki, a potem się kładzie je w tych miejscach, gdzie zostały wydeptane, więc prawdopodobnie akurat w tym przypadku w prawie autorskim tak będzie, że będziemy czekać na ruch mediów, potem zmieniać.
Dziękuję bardzo.
Przepraszam, mogę ostatnią rzecz tylko powiedzieć, kompletnie ostatnią, bo chcę Państwu powiedzieć, że w tej chwili za, za, zaproponowałem i myślę, że będzie ten program, e, e, który w B B C się nazywa Newswatch.
My błagamy.
Takiego czegoś w Polsce nigdy nie było. Być może wyrzucą mnie z pracy, ale Państwo będą mogli zadawać, ja będę brał na dywanik twórców programów, nie tylko newsowych, taka będzie różnica, wszystkich telewizji polskiej i, i proszę szukać tego programu, bo może to odpowie na wiele Państwa pytań.
Czyli ja spuentuję w dwóch słowach. Zeszły rok to był rok Janusza Korczaka, tak jak mówiłem, Bolesława Prusa, od tego od reportażu, i Amber Gold, co zauważyliśmy. A puenta jest chyba taka, że zauważamy jakąś przeciwskuteczność komercjalizacji, tak? Że do pewnego momentu komercjalizacja sprzyja demokracji, a później przestaje. I chyba nic więcej nie będę dodawał już. Tak?
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu Ryszardowi, która lista by spowodowała, że moglibyśmy prawdopodobnie siedzieć tu do rana. Dziękuję komentatorom i ciekawym głosom w dyskusji. I w imieniu Obserwatorium zapraszam na kolejne wykłady i konferencje, jakie będziemy w najbliższym czasie organizować. A już rusza nasza platforma blogowa, gdzie blogerzy z szesnastu województw będą regularnie komentować i patrzeć, jak wygląda wolność słowa na szczeblu lokalnym, więc również zachęcam, żeby Państwo śledzili naszą nową platformę. Dziękuję bardzo, miłego wieczoru.